Cześć, witajcie na kanale megadyskont kropka p l. Dzisiaj pokażę Wam Barbie weterynarza. Weterynarze opiekują się i pomagają wszystkim zwierzętom. Oto i nasza pani weterynarz. Weterynarze opiekują się i pomagają wszystkim zwierzętom. Ta lalka, jak widzicie, nie jest typową lalką Barbie, słodką blondyneczką z niebieskimi oczami. Tutaj mamy Barbie o ciemniejszym kolorze skóry, z brązowymi włosami. Ubrana jest w fartuch, ma też stetoskop. Pod fartuchem ma ubraną wygodną koszulkę, obcisłe dżinsy i wygodne buty. Oczywiście lalkę możemy rozebrać i możemy przebierać ją w inne ubrania, jak już będzie po pracy. Mamy też pieska, widać, że to szczeniaczek. Ciekawe, co z niego wyrośnie. Nasza Barbie uwielbia zwierzęta, dlatego wybrała właśnie taki zawód. Od dziecka chciała zajmować się zwierzętami i pomagać im. Teraz może tym się zajmować. Ma swój własny gabinet weterynaryjny i zajmuje się zwierzakami w potrzebie. Jeżeli chcecie zobaczyć inne lalki Barbie z tej serii, zajrzyjcie na kanał megadyskont kropka p l.